W latach 20., gdy życie pachniało jeszcze węglem, herbatą i dalekowschodnimi przyprawami, powstawały dania, które były czymś więcej niż tylko posiłkami. Opowiadały historię o dobrobycie, świętowaniu i tęsknocie, a każde z nich niosło smak minionej epoki. Dziś wyruszamy w podróż do tamtych czasów, by odkryć przysmaki, którymi niegdyś raczono się podczas wielkich uczt. Którą z tych potraw wybrałbyś, gdybyś mógł spędzić jeden wieczór w tej złotej erze? Pierwsze, legendarne pieczone danie z kaczki w sosie śliwkowym. Kiedy w starej sali bankietowej tamtych czasów dostrzegano lśniącą brązową kaczkę, wszyscy wiedzieli, dziś będzie wielka uczta. To danie nie było codziennym posiłkiem, było symbolem sukcesu, bogactwa i prestiżu. Przygotowanie było sztuką samą w sobie. Kaczkę suszono na powietrzu przez wiele godzin, zanim upieczono ją nad otwartym ogniem, aż skórka stała się szklisto chrupiąca. Tłuszcz powoli się roztapiał, a mięso pozostało soczyste. Prawdziwa tajemnica tkwiła jednak w sosie. Gęstej, słodko-kwaśnej melodii z suszonych śliwek, imbiru i nuty octu ryżowego. Niektórzy kucharze strzegli swojego przepisu jak skarbu i przekazywali go tylko wiernym uczniom. Całość podawano z cienkimi naleśnikami i delikatnymi paskami dymki. Gra kontrastu i harmonii. Jeden kęs, a rozumiało się, dlaczego to danie uważano za znak triumfu. Wtedy mogło kosztować małą fortunę, ale dla tych, którzy mogli sobie na to pozwolić, każdy kęs był świętowaniem życia. Czy odważyłbyś się dziś skosztować tego smaku minionej świetności? Uroczysta zupa z płetw rekina. Wyobraź sobie wielką salę bankietową, wypełnioną zapachem gorącego bulionu i cichym brzękiem porcelany. Kelner w białej marynarce podchodzi do stołu, podnosi pokrywkę i natychmiast roznosi się intensywny aromat. Ta zupa była czymś więcej niż tylko jedzeniem. Była znakiem władzy i honoru. Tylko zamożni kupcy lub wpływowe rodziny mogli sobie na nią pozwolić, a ten, kto ją podawał, pokazywał: oferuję ci to, co mam najcenniejszego. Same płetwy nie miały wyraźnego smaku. Magia tkwiła w złotym bulionie. Gotowano go godzinami z kurczaka, suszonych przegrzebków, szynki i przypraw, aż w misce lśnił jak płynne złoto. Tekstura była wyjątkowa, delikatne, przezroczyste nitki, które lekko sunęły po języku, miękkie, a jednocześnie jędrne. Mówiono, że jeden talerz może kosztować więcej niż tydzień pracy. Mimo to jedzono ją powoli, łyżka po łyżce, z szacunkiem, jakby smakowało się samą historię. Ta zupa nie była tylko luksusem, była rytuałem, obietnicą dobrobytu i harmonii.
Gdybyś mógł dziś wziąć udział w takiej uczcie, czy spróbowałbyś jej nawet jeśli jest bardziej symbolem niż smakiem? Trzeci. Cała ryba gotowana na parze z imbirem i dymką. Kiedy w starej jadalni serwowano całą, parującą rybę, rozmowy cichły. Na chwilę wszyscy przystawali, bo to danie oznaczało coś więcej niż tylko przyjemność. Było symbolem całości, szczęścia i dobrobytu. Ryba, świeżo złowiona w zimnych wodach, była z największą starannością czyszczona, a następnie gotowana w całości. Głowa, ogon. Wszystko pozostawało nienaruszone, aby nie stracić ani kawałka jej smaku. Sztuka polegała na wyczuciu czasu. Za długo, a mięso stawało się twarde. Za krótko, a pozostawało surowe przy kości. Gdy tylko osiągnięto idealny moment, kucharz polewał rybę gorącym olejem arachidowym, przesiąkniętym świeżym imbirem i aromatyczną dymką. Natychmiast w pomieszczeniu rozchodził się urzekający zapach. Ciepły, lekko ostry, pełen życia. Smak był delikatną równowagą. Łagodne mięso, które niemal rozpływało się w ustach, wspierane delikatnym ukąszeniem imbiru. Wierzono, że ten, kto otrzymał głowę ryby, będzie miał szczęście. A niepozostawianie ani jednego kęsa było oznaką szacunku. W tamtych czasach ryba kosztowała mniej niż słynne kaczki czy zupy, ale jej znaczenie było bezcenne. Gdybyś dziś miał przed sobą taki talerz, czy najpierw skosztowałbyś głowy, czy zachował ostatni kęs na szczęście? Glazurowana wieprzowina z grilla. Kto w tamtych czasach spacerował po tętniących życiem ulicach starych dzielnic, ledwo mógł oprzeć się temu widokowi. Paski wieprzowiny, głęboko czerwone, glazurowane, wisiały w oknach i lśniły jak klejnoty w świetle. Zapach, słodki, wędzony i lekko pikantny, wabił ludzi z daleka. To danie było czymś więcej niż ulicznym jedzeniem. Było wizytówką kuchni. Każdy kucharz miał swój własny, tajny przepis, ale podstawa pozostawała taka sama. Miód, 5 przypraw, sos sojowy i odrobina wina ryżowego. Mięso powoli pieczono nad otwartym ogniem, aż brzegi skarmelizowały się i powstał lekki posmak dymu. Z zewnątrz lepkie i pachnące, w środku delikatne i soczyste, gra słodyczy, soli i ognia. Kto miał mało pieniędzy, zabierał je do domu zawinięte w papier. Kto mógł sobie pozwolić, dostawał grube plastry podane na talerzu, który jeszcze błyszczał od soku mięsnego. W tamtych czasach porcja kosztowała niewiele więcej niż kilka monet, ale wartość nie leżała w cenie, lecz w uczuciu. To mięso było kawałkiem bezpieczeństwa, zapachem, który jednocześnie zaspokajał głód i tęsknotę.
Gdybyś przechodził obok jednego z tych okien, czy zdołałbyś się oprzeć? Czy zapach by cię wciągnął? Nie. Smażone pazury kraba z pastą krewetkową. Kiedy w starej sali bankietowej nagle podano talerz złotych pazurów kraba, wszyscy wstrzymali oddech. Sam widok wprawiał gości w zdumienie, zanim jeszcze wzięli pierwszy kęs. Śnieżno-białe szczypce, starannie oczyszczone i wypolerowane, były otoczone warstwą pasty krewetkowej, tak cienkiej i chrupiącej, że niemal rozpadała się przy ugryzieniu. Ale ta pasta nie była prostą mieszanką. Składała się z drobno posiekanych krewetek, odrobiny tłuszczu wieprzowego dla soczystości, orzechów wodnych dla lekkiego chrupnięcia i szczypty wina ryżowego dla głębi smaku. Wszystko to było misternie formowane wokół szczypców, zanim upieczono je w gorącym oleju na złoty blask. Smak był grą między morzem a lądem. Słodkawe mięso kraba stapiało się z wyrazistą krewetkową otoczką w niezapomniane doświadczenie. W tamtych czasach talerz tego przysmaku kosztował prawie cały dzienny zarobek, ale kto chciał zrobić wrażenie, zamawiał go bez wahania. Szczypce brało się w palce, maczało w sosie sezamowo-sojowym i rozkoszowało się każdym kęsem z dumną powolnością. Czy dziś delektowałbyś się nimi z takim samym szacunkiem? Czy po prostu oblizałbyś palce i uśmiechnął się? Szestu. Legendarna zupa z jaskółczych gniazd z cukrem kandyzowanym. W przyciemnionych światłach starej sali bankietowej ta zupa nie była zwykłym deserem. Była symbolem luksusu i rzadkości. Gniazdo, z którego się składała, zbierano niegdyś na stromych skałach, dzieło natury, składające się z delikatnych włókien stwardniałej śliny małych ptaków. Już sama myśl o tym czyniła ją kosztownością, zarezerwowaną tylko dla najbogatszych. Przygotowanie wymagało cierpliwości. Gniazdo namaczano, aż stało się miękkie i przezroczyste, a następnie powoli gotowano w słodkim syropie z cukru kandyzowanego. Zapach był ledwo wyczuwalny, prawie jak szept, ale tekstura gładka, delikatna i lśniąca była nieporównywalna. Każda łyżka zdawała się obiecywać zdrowie, piękno i długowieczność. W tamtych latach mała miseczka tej zupy mogła kosztować tyle, co tydzień posiłków dla całej rodziny. Jednak kto ją serwował, okazywał nie tylko bogactwo, ale także szacunek dla tradycji i rzemiosła. Była to słodycz bez przesady, łagodna jak wspomnienie, a podczas jej jedzenia zdawało się, że cały pokój zamiera w bezruchu. Czy skosztowałbyś tego tchnienia wieczności, czy tylko z szacunkiem obserwowałbyś, jak światło tańczy na powierzchni? Ten klejsty ryż gotowany na parze w liściu lotosu. Wyobraź sobie, że kelner stawia przed tobą małą, parującą paczkę, owiniętą w pachnący liść lotosu, starannie zawiązaną jak prezent. Po otwarciu uwalnia się fala aromatów. Sos sojowy, sezam, wolno duszona wieprzowina i delikatny zapach samego liścia.
W środku ukryte jest łoże z kleistego ryżu. Każde ziarnko miękkie, lśniące, a jednocześnie oddzielone od siebie. Między ziarenkami ryżu kryją się małe skarby. Kawałki delikatnego boczku wieprzowego, słodko pachnąca kiełbasa, czasem suszone krewetki lub grzyby, które wchłonęły każdą kroplę sosu. To danie było w tamtych czasach zarówno przysmakiem, jak i wiernym towarzyszem pracowników. Na ulicach robotnicy portowi rano zabierali taką paczkę, aby mieć siłę na cały dzień, podczas gdy na wykwintnych bankietach służyła jako rozgrzewające danie przejściowe. Lotos służył nie tylko jako opakowanie, ale także nadawał ryżowi jego charakterystyczny smak. Chronił, odżywiał i jednocześnie uszlachetniał. Kto otwierał liść, czuł, że w środku jest coś więcej niż tylko jedzenie. Było to tchnienie domu, pocieszenie dla duszy. Gdybyś dziś trzymał w rękach taki liść, czy otworzyłbyś go powoli, by rozkoszować się zapachem, czy od razu ugryzł? Bułeczki wieprzowe gotowane na parze ze słodko-pikantnym nadzieniem. W czasach, gdy życie było proste, a ulice pełne zapachów, niewiele było rzeczy bardziej pocieszających niż te białe, parujące bułeczki. Miękkie jak chmurki, lekko słodkie i ciepłe w dłoniach, otaczały karmelizowany farsz wieprzowy, który aż kipiał z zapachem i smakiem. Mięso pochodziło z tych lśniących kawałków, które widać było w witrynach, polakierowanych miodem i pikantnych od sosu sojowego i przypraw. Drobno posiekane i duszone w gęstym sosie, wypełniało małe krążki ciasta, które starannie zamykano, zanim gotowano je na parze, ułożone jeden na drugim w bambusowych koszach. Gdy tylko podniesiono pokrywkę, unosiła się gorąca para, łącząc słodkawy zapach ciasta i mięsa. Moment, który sprawiał, że zapominało się o całym głodzie. Dla pracowników jedna bułeczka była ciepłym, sycącym posiłkiem, który mogli zjeść na ulicy. Dla rodzin cały kosz na stole oznaczał poczucie wspólnoty i powrotu do domu. Czasami sos kapał po palcach i nikomu to nie przeszkadzało. Było to częścią przyjemności. Gdybyś dziś otworzył jedną z tych bułeczek, czy poczekałbyś, aż para opadnie? Czy od razu ugryzł, póki jeszcze jest gorąca? 9. Kurczak duszony w sosie sojowym. To danie opowiadało historię o cierpliwości, cieple i tradycji. Żadne inne nie pachniało tak znajomo, gdy powoli gotowało się w kuchniach tamtych czasów. Cały kurczak był zanurzany w ciemnym, lśniącym bulionie, wywarze z sosu sojowego, anyżu gwiazdkowego, cynamonu, imbiru i cukru. Ale tajemnica polegała na tym, że tego bulionu nigdy nie wylewano. Po każdym gotowaniu był uzupełniany, doprawiany, pogłębiany, aż nosił w sobie smak lat. Niektórzy mówili, że dobrego kucharza poznaje się po wieku jego bulionu.
Mięso podczas powolnego duszenia nabierało ciemnobrązowego koloru, skórka lśniła, a nawet kości wydawały się przesiąknięte aromatem. Dla prostych rodzin był to szczególny przysmak. Jeden kurczak, posiekany na kawałki i podany z ryżem, wystarczał, aby nakarmić całą rodzinę. Na przyjęciach był to jednak moment spokoju wśród wszystkich wystawnych potraw. Znajomy, prosty, prawdziwy. Pierwszy kęs smakował ciepłem, drugi wspomnieniem. To danie nie potrzebowało jaskrawych kolorów ani egzotycznych składników, by zaimponować. Przemawiało językiem czasu. Gdybyś poczuł zapach tego bulionu, który pachnie latami od dania, czy wiedziałbyś, kiedy jest idealny? 10. Chrupiący, pieczony prosiak. Kiedy zapach tego dania rozchodził się po ulicach, wszyscy wiedzieli, zbliża się wielka uczta. Prosiak był sercem każdego świętowania, złocisto upieczony, z lśniącą, cieniutką skórką, która cicho chrzęściła przy każdym krojeniu. To danie nie było codziennym posiłkiem. Było symbolem nowego początku, dobrobytu i szczęścia. Przygotowanie zaczynało się już wcześnie rano. Młode prosie nacierano wewnątrz i na zewnątrz mieszanką soli, cukru i aromatycznych przypraw. Następnie umieszczano je nad łóżkiem żarzących się węgli, gdzie powoli, godzina po godzinie pieczono je, aż tłuszcz pod skórą się roztopił, a mięso stało się delikatne jak masło. Rezultatem była gra kontrastów. Z zewnątrz pękająco chrupiące, w środku soczyste i pełne smaku. W tamtych czasach taka uczta kosztowała tyle, co cały miesiąc czynszu, ale kto ją serwował, robił to z dumą. Goście kłócili się o najlepsze kawałki. Ucho, ryjek, kawałek skórki. Nie z głodu, ale z tradycji. Bo temu, kto dostał pierwszy kawałek, miało dopisać szczęście. Gdybyś dziś siedział przy takim stole, czy czekałbyś na pierwszy kęs, czy z radością go sobie zapewnił? I tak kończy się nasza podróż do czasów, w których każde danie było czymś więcej niż tylko jedzeniem. Były to historie pisane olejem i przyprawami, historie o świętach, o wspólnocie, o ludziach, którzy w każdym kęsie szukali kawałka domu. Niektóre z tych potraw prawie już nie istnieją, ale ich zapach zdaje się unosić w powietrzu, gdzieś między przeszłością a wspomnieniem. Być może to jest prawdziwa magia jedzenia, że łączy nas przez wieki, bez jednego słowa. Jeśli ta kulinarna podróż w czasie poruszyła cię, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować naszego kanału. W ten sposób nie przegapisz żadnych kolejnych historii o ukrytych potrawach minionych czasów. Kto wie, być może następny przepis czeka już na to, by zabrać cię w inną epokę.